Czy to ja jestem złym synem, bo stawiam rodzinę nad wszystko? Od kilku miesięcy w moim domu panuje napięta atmosfera. Moja partnerka, Kasia, zrobiła się bardzo krytyczna w stosunku do mojej rodziny. Ostatnio, gdy zaprosiłem rodziców na obiad, Kasia nagle zaczęła robić wyrzuty, że znowu poświęcam czas moim rodzicom zamiast jej. Oni zawsze są na pierwszym miejscu, a ja czuję się jak powietrze. Wykrzyknęła, a ja byłem w szoku. Próbowałem wyjaśnić, że rodzina jest dla mnie ważna, a ja nie zamierzam rezygnować z relacji z nimi tylko dlatego, że Kasia nie czuje się komfortowo w ich towarzystwie. Nie chodzi mi o to, że ich nie lubię. To po prostu ty nie potrafisz postawić granic. Dodała, co tylko bardziej mnie zdenerwowało. Miałem wrażenie, że stawiała wszelkie problemy tylko na mnie. Podczas obiadu atmosfera była wprost napięta. Kasia unikała rozmowy z moimi rodzicami, a po przyjściu do domu zaczęła znów narzekać. Nie mogę znieść, że zawsze muszę się czuć jak to trzecie koło, powiedziała. Nie wiedziałem, co odpowiedzieć. Czy nie powinnam dbać o moich rodziców? Czy to ja jestem tym złym?